Nadciśnienie tętnicze. Nadciśnienie tętnicze to stan przewlekłego podwyższenia ciśnienia powyżej stu czterdziestu na dziewięćdziesiąt. Nadciśnienie pierwotne stanowi dziewięćdziesiąt procent wszystkich nadciśnień tętniczych. Nadciśnienie pierwotne to stan, w którym nie udaje się ustalić przyczyny nadciśnienia. Nadciśnienie tętnicze uważa się za chorobę cywilizacyjną. Nadciśnienie tętnicze występuje u około trzydziestu procent dorosłych, u mężczyzn spotyka się częściej. Nadciśnienie tętnicze dzielimy na: gdy skurczowe wynosi poniżej stu dwudziestu i rozkurczowe poniżej osiemdziesięciu, jest to ciśnienie optymalne. Gdy skurczowe wynosi od stu dwudziestu do stu dwudziestu dziewięciu lub rozkurczowe wynosi od osiemdziesięciu do osiemdziesięciu czterech, to ciśnienie prawidłowe. Jeżeli skurczowe wynosi od stu trzydziestu do stu trzydziestu dziewięciu lub rozkurczowe od osiemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu dziewięciu, to ciśnienie wysokie prawidłowe. Jeżeli ciśnienie skurczowe wynosi od stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu dziewięciu lub rozkurczowe od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu, to nadciśnienie pierwszego stopnia. Gdy ciśnienie skurczowe wynosi od stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu dziewięciu lub rozkurczowe od stu do stu dziewięciu, to nadciśnienie drugiego stopnia. Gdy ciśnienie skurczowe wynosi powyżej stu osiemdziesięciu lub rozkurczowe powyżej stu dziesięciu, to nadciśnienie trzeciego stopnia. Jeżeli ciśnienie skurczowe jest powyżej stu czterdziestu, a rozkurczowe poniżej dziewięćdziesięciu, to mówimy o izolowanym nadciśnieniu tętniczym. Do przyczyn nadciśnienia należą nadmierne spożycie soli, mała aktywność fizyczna, a także stres, starszy wiek, cukrzyca, otyłość i menopauza, która zwiększa ryzyko dwukrotnie. W większości przypadków nadciśnienie przebiega bezobjawowo. Jeżeli objawy występują, są to bóle głowy, męczliwość i zaburzenia snu. Pomimo że u większości osób nadciśnienie przebiega bezobjawowo, to powinno być diagnozowane i leczone, bo nieleczone nadciśnienie może doprowadzić do poważnych powikłań, takich jak przerost lewej komory, miażdżyca tętnic, udar mózgu, uszkodzenie nerek, rozwarstwienie aorty i retinopatia. Podstawową metodą diagnostyczną jest pomiar ciśnienia za pomocą manometru, ponieważ jedną z przyczyn podwyższonego ciśnienia może być stres spowodowany wizytą u lekarza, tak zwane nadciśnienie białego fartucha. Zaleca się domowe monitorowanie nadciśnienia tętniczego, w skrócie H B P M. Jeszcze inną metodą jest automatyczne monitorowanie nadciśnienia tętniczego za pomocą specjalnego urządzenia, które mierzy ciśnienie co około dwadzieścia minut przez dwadzieścia cztery godziny. Nazywa się A B P M. Najczęściej nadciśnienie tętnicze rozpoznaje się jak będzie dwa razy powyżej sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt. W leczeniu w stanach pilnych stosuje się kaptopryl. W leczeniu przewlekłym stosuje się zdrowy tryb życia, a także leki należące do pięciu grup: A C I, na przykład ramipryl, sartany, na przykład losartan, antagoniści kanału wapniowego, na przykład amlodypina, diuretyki tiazydowe, na przykład indapamid, beta-adrenolityki, na przykład metoprolol. Nie należy stosować A C I i sartanów razem. Nadciśnienie tętnicze jest jedną z głównych przyczyn przedwczesnego zgonu. trzydzieści procent osób nie wie, że ma nadciśnienie. Leczenie jest skuteczne u około czterdziestu procent chorych.